Cześć, witajcie, ja jestem Okino i chcę wam przedstawić jeden z wielu powodów, dlaczego nowe Ninjago jest gorsze od starego, a mianowicie wartkość akcji. Na początek podzielmy sobie akcję w Ninjago na trzy części. Najpierw wszystkie retrospekcje, jakie widzieliśmy. Potem pierwszy rozdział Ninjago, czyli cała akcja od początku odcinków pilotażowych do końca dziesiątego sezonu. I ciągle trwający drugi rozdział Ninjago od jedenastego sezonu. Retrospekcjami nie będziemy się dzisiaj zajmować. Najpierw przeanalizujemy akcję pierwszego rozdziału, a wnioski, dlaczego drugi rozdział jest gorszy pod tym względem, nasuną się same. Pierwszy rozdział zaczyna się odcinkami pilotażowymi. Kończą się one zdobyciem przez ninja złotych broni i przejścia Garmadona z krainy cienia do tajemniczego wymiaru. Po odcinkach pilotażowych sezon pierwszy i Lloyd uwalnia wężonów. I przez to, że wężonowie są uwolnieni, w szóstym odcinku porywają Lloyda. I przez to, że Lloyd jest porwany, Wu udaje się do tajemniczego wymiaru. I przez to, że Wu jest w tajemniczym wymiarze, że się tam w ogóle udał, Garmadon wraca do Ninjago. Wszystko jest ciągiem przyczynowo-skutkowym. I następne by się nie wydarzyło, gdyby nie to poprzednie. Sezon pierwszy kończy się pokonaniem Pożeracza Światów przez Garmadon złotymi broniami i przez to, że Garmadon ma złote bronie dane mu przez ninja, jest sezon drugi. Na początku niego łączy je w mega broń. Drugi sezon wynika z pierwszego. Drugi sezon kończy się pokonaniem Mrocznego Władcy przez Lloyda i trzeci zaczyna się okazaniem, że żyje w cyfrowej postaci. Trzeci sezon kończy się pokonaniem Mrocznego Władcy przez Zane'a i czwarty zaczyna się dostaniem wiadomości zaproszenia na turniej żywiołów, na który pozostali ninja płyną tylko dlatego, że mają tam odnaleźć Zane'a. Wiele zwiastunów sezonów pierwszego rozdziału zaczyna się od ostatnich ujęć z ostatniego odcinka sezonu poprzedniego, co jeszcze bardziej pokazuje, że ta akcja jest ze sobą powiązana, jak jedno nie mogłoby istnieć bez drugiego. Czwarty sezon kończy się otwarciem i zamknięciem wrót do przeklętej krainy, przez co wyszedł z niej Moro i zrobił sezon piąty. Koniec sezonu piątego i początek szóstego to to samo, tylko zamiast Moro wydostaje się Klaus. Mimo że w ostatnim odcinku szóstego sezonu czas jest cofnięty do pierwszego odcinka, to akcja Mrocznej Wyspy dzieje się dlatego, że Klaus wydostał się z przeklętej krainy przed jej zniszczeniem. Święto Umarłych nie ma swojej przyczyny w Mrocznej Wyspie, tylko w piątym sezonie, tam gdzie Cole stał się duchem i tu mamy dokończenie jego przygody z Yangiem. Sezon siódmy zaczyna się tym, że ninja sprzątają muzeum po wydarzeniach ze Święta Umarłych i okazuje się, że kurator wystawy doktor Sanders jest Kruksem, który wyczekał przybycia brata Acronixa. Siódmy sezon kończy się zniknięciem braci i Wu w wirze czasu, a na początku ósmego sezonu synowie Garmadona schwytują Wu, bo potrzebują jego włosa.
Synów Garmadona w ogóle by nie było, gdyby nie sezon pierwszy i pokonanie Pożeracza Światów przez Garmadona, co zaimponowało Harumi. Sezony ósmy, dziewiąty i dziesiąty współtworzą trylogię, więc powiązania między nimi nie trzeba tłumaczyć. Cały pierwszy rozdział Ninjago tworzy niesamowitą, złożoną opowieść, w której Kai wyrusza odnaleźć złote bronie na początku, po to, aby na końcu samemu je wykuć na walkę z Oni. Teraz przyszedł czas na drugi rozdział. Zaczynamy jedenastym sezonem, na początku którego ninja próżnują. I sami stwierdzają, brakuje im celu i próbują znaleźć sobie jakieś zadania. Aż o misji Maxa Powersa dowiadują się z telewizji i tam po prostu przybywają. Sezon jedenasty kończy się powrotem do klasztoru. Mam wrażenie, że ten klasztor odbudowano po to, aby na koniec sezonów zawsze wracano do tego punktu wyjścia. Sezonu dwunastego akcja zaczyna się standardowym wezwaniem do włamania mechanika. Po chwili sprawę jego przejmuje policja komisarza, więc można było ninja w ogóle do tego nie angażować, a kończy się powrotem do klasztoru. Sezon trzynasty zaczyna się otrzymaniem zaproszenia do Shintaro podczas rozleniwiania się w klasztorze i kończy powrotem do niego. Wyspa. Początek, ninja siedzą w klasztorze, dostają informacje, lecą i wracają do tego samego punktu wyjścia. Najnowszy sezon przełamał trochę ten schemat, albowiem kończy się odejściem Nii. Przedstawiłem cały problem z wartkością akcji w Ninjago i wyjaśniłem, dlaczego od jedenastego sezonu jest gorzej pod tym jednym względem. W następnych filmach możemy się zająć innymi powodami, dlaczego nowsze Ninjago jest uznawane za gorsze od starszego. Cześć!